Programu Superniania. Dorota Zawadzka ponownie wkracza do akcji.
Jeżeli masz jakikolwiek problem ze swoim dzieckiem, nie potrafisz sobie z nim poradzić, czekam na twoje zgłoszenie. Przyjadę, pogadamy, pomogę. Zapraszam.
Ostatni moment, by skontaktować się z Supernianią. Wyślij S M S o treści Superniania pod numer siedemdziesiąt dwa dwadzieścia cztery i zaproś Supernianię do siebie. Udział w programie jest bezpłatny.
Nieważne jak wyglądasz, masz tyle minut i S M S-ów, że nie musisz się pokazywać. Play.
Jeżeli po wyjęciu tostu zastanawiają się Państwo, po której stronie posmarować, to my proponujemy takie tostery, które zaznaczają tę ważniejszą stronę.
Tysiące tosterów i sto takich telewizorów L C D czekają pod wieczkiem Manuela. Szukaj nagród wielu w Manuelu.
No, co u ciebie? Rodzina, praca. A u ciebie? Praca, rodzina.
Nowy Touran. Wszechstronnie uzdolniony. Wyposażenie Coolline gratis.
W promocji Kinder Bueno każdy wygrywa. Wewnątrz opakowania znajdziesz kod. Wyślij go S M S-em. Do zdobycia wyjątkowe laptopy oraz eleganckie telefony Nokia. Każdy S M S to tapeta lub dzwonek na komórkę. Więcej na w w w kropka kinder bueno kropka p l. Twoje życie też będzie bueno.
Krystalicznie czysta kropla Beskidu. Krążąc od wieków wśród skał Beskidu, nasyca się bogactwem minerałów. Napełnia cię siłą natury. Kropla Beskidu. Kropla twojej wewnętrznej siły.
Ty widziałaś nago mnie, ja widziałem ciebie. Amory w pracy to wstęp do katastrofy.
No przecież poznałeś tu swoją żonę.
No właśnie.
Czy psycholog rozwiąże problemy Heli?
Chciałbym, żebyś sobie porozmawiał z panną Skarpecianką.
Pan żartuje, tak?
Jak ja miałem problem małżeński z moją byłą żoną, to też chodziliśmy do psychologa. Świetna zabawa.
Ale pan się przecież rozwiódł.
Hela w opałach. Nowe odcinki. Dziś o osiemnastej trzydzieści w T V N.
Wróciłam na akademię i dokończyłam studia, obroniłam się.
Proszę bardzo. Tam, tarada, podobny.
Kasia sama w wielkim mieście. Raz, dwa, trzy, cztery.
To jest mój żywioł.
Tak?
To miało być spa, a jest po prostu mordownia.
Jego związki znamy.
Kuby.
W najbliższym programie w niedzielę.
Wojewódzki. Dziś o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt w T V N. Jutro w rozmowach w toku.
Witam przed telewizorami wszystkie dorosłe dzieci.
Szczotka, pasta,
Zapraszam Państwa na jedyny w swoim rodzaju odcinek rozmów w toku. Czy pamiętają Państwo Jacka i Agatkę?
Dzięki Agatce ten Jacek jednak jakoś tam się uchował zdrowo.
Czy Monika i Kulfon nadal są razem?
Ja jestem bardzo dobrym tym człowiekiem.
Życzę wszystkim dobrego odbioru.
Co słychać u Jacka i Agatki? Jutro o siedemnastej piętnaście.
Dobra.
Ty patrz, ale towar.
Kurde.
Teraz w Castoramie. Miska W C plus dolnopług za osiemdziesiąt cztery złote. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
To nowe Aero. Wygląda tak samo, ale zupełnie cię zaskoczy. Spróbuj.
Dobrze. Mm. Mm. Co to za smak? Pod mleczną czekoladą jest białe?
Mhm.
Pierwszy raz jem coś takiego.
Jeszcze te bąbelki, no rozpływam się.
Genialne połączenie.
Mm.
Nowe mleczno-białe Aero. Biała czekolada z bąbelkami oblana pyszną mleczną czekoladą. Sprawdź, jak rozpływają się bąbelki. Od Nestle.
Największe przeboje lat siedemdziesiątych pięćdziesiąt złotych. Piesek z kiwającą głową dwadzieścia złotych. Okulary przeciwsłoneczne trzydzieści złotych. Odzyskać pierwszy samochód taty. Bezcenne. Są rzeczy, których kupić nie można. Za wszystkie inne zapłacisz kartą Mastercard. Karta powszechnie akceptowana w Polsce.
Do wszystkich jednostek sprawca ucieka srebrnym sportowym wozem krajową siódemką.
Renault Clio. Piękna ta bestia. Zapiąłeś pasy?
Everything around me, and I trance, make my own reality.
Bounty. Smak raju. Wysyłaj kody z opakowań Bounty. Jest cały milion batonów do wygrania.
Jedna idealna formuła. Nizoral, leczniczy szampon przeciwłupieżowy. Skuteczny i sprawdzony. Teraz oryginalny lek ma niższą cenę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Teraz w TakTaku masz przyjemność z trzema wybranymi osobami. Już za trzy grosze za minutę. Warto być w TakTaku.
Byłam szczęśliwą matką. Usłyszałam diagnozę. Zapalenie opon mózgowo-rdzeniowych. Pneumokoki. Ja nie wiedziałam, że mogłam temu zapobiec. Nie ryzykuj. Pneumokoki to bakterie, które są wszędzie. Mogą wywołać sepsę, zapalenie płuc, a nawet doprowadzić do śmierci. Ale są szczepienia przeciwko pneumokokom. Porozmawiaj z pediatrą. Nie pozwól, by twoje szczęście zniknęło.
Stop pneumokokom.
Renault. Lider w dziedzinie bezpieczeństwa. Najwięcej modeli z najwyższą oceną w testach Euro N C A P.
Nigdy nie zapomnę siedemdziesiątego trzeciego roku, kiedy pierwszy polski Fiat zjechał z taśmy produkcyjnej. Tego dnia mama przygotowała najwspanialszą zupę na świecie.
Vegeta. Smak pełen wspomnień.
Mówią, że ten nowy... Mm, że pod pyszną ciemną czekoladą skrywa gęste adwokatowe nadzienie. Mówią, że liczy się wnętrze.
The Pussycat Dolls Star Collection. Już od pięćdziesięciu dziewięciu złotych. Dobrze wychodzisz, Deichmann.
Miałeś stłuczkę? Oferujemy samochód zastępczy dla ciebie i poszkodowanego. Zadzwoń dziewięć pięć dwa dwa. Aksa Ubezpieczenia. Pewnie przez życie.
To ja Cerutin mam, więc wzmacniam się dziś sam.
Cerutin, lek łagodzący objawy grypy i przeziębienia. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Co zjecie na śniadanie?
Ja chcę parówkę.
Siedem dni
Mmm, ale pyszna parówka. Jedną zjem teraz, a drugą wezmę do szkoły.
Nowość parówki jedynki.
Cześć!
Nic nie daje takich wrażeń jak M trzy Power. Wciśnij przycisk i poczuj moc niezwykłych osiągów. Oto M trzy Power Nitro, pierwsza zasilana bateryjnie maszynka do golenia Gillette o tak odjazdowym nowym wyglądzie. Gdy ją włączasz, mikrodrgania wysyłane są do opatentowanych ostrzy Power Glide, a ty poczujesz niezwykłą moc komfortu albo Gillette zwróci ci pieniądze. M trzy Power Nitro. Najlepsze golenie Gillette albo zwrot pieniędzy.
Mrożona pizza Riga. Pyszne, chrupiące ciasto i tradycyjne polskie dodatki.
Smakuje jak w domu. Jak u mamy, panie kapitanie!
Pizza Riga. Smakuje jak domowa.
Tak wielu pretendentów do tytułu Mistrza Polski jeszcze nie było. Zobacz, jak walczą o ligowe punkty. Magazyn Orange Ekstraklasa. Dziś o dwudziestej trzeciej dwadzieścia pięć w T V N.
Sponsorem programu jest organizator loterii kolekcjonerskich kart zdrapek Orange Ekstraklasa.
Bilecik. Emocje zapewnia wydawca Gazety Sport, poniedziałkowego dodatku Gazety Wyborczej.
Może ona go kocha, może nie. To cię nie powinno obchodzić.
Wkrótce nowa seria Magdy M.
O co chodzi? Ja mam tego do cholery dosyć!
Magda, on jutro wraca.
Tak skończyła się poprzednia. Przypominamy ostatni odcinek serialu. Magda M. We wtorek o dwudziestej pierwszej trzydzieści w T V N.
Czy pamiętasz, że wypełniając swój P I T możesz przekazać jeden procent podatku dla tych, którzy potrzebują pomocy? To bardzo wiele, choć wydaje się, że to tylko kilka groszy, że to bez znaczenia. To nieprawda. Liczy się każda złotówka. Podziel się tym, co i tak oddajesz. Pomóż podopiecznym Fundacji T V N. Nie jesteś sam. Robiąc tak niewiele, robisz coś bardzo ważnego. Pamiętaj, to nic nie kosztuje.
Żółty to energia, błękit wnosi ład, róż daje szczęście, granat mądrość, a bordo jest obojętny, ale ma klapkę, radio i aparat jak każdy z pięciu kolorofonów. Mix. Najlepsze telefony na kartę za złotówkę.
Ty. Myślisz, że jesteśmy sami na świecie? No co ty, a chudy, a nasi starzy, a bąbel. A oni? No podobno są. To czemu się nie pokazują? Może mają przerwę. Czyli, że wcinają kitkaty? No raczej. Ciekawe, czy je tak po prostu gryzą. Chyba sobie wcierają. Mm.
Każdy zasługuje na przerwę. Czas na przerwę, czas na KitKat.
No wiesz, to kosmos jest.
Masz na widoku nową umywalkę? Teraz więcej innowacji. Umywalka szklana z baterią i syfonem za pięćset dwadzieścia pięć złotych. Leroy Merlin. Wybór zawsze trafiony.
Ale moje włosy są zniszczone i suche. Jak ty to robisz, że twoje włosy są takie piękne? To moja odżywka Schauma.
Innowacja Schwarzkopf. Nowe odżywki regeneracyjne Schauma. Jeszcze bardziej miękkie, o dziewięćdziesiąt procent mniej łamiące się i osiemdziesiąt procent mocniejsze włosy.
A, to dlatego wszyscy mężczyźni stoją w kolejce do ciebie.
Nowe odżywki regeneracyjne Schauma. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Marblix. Magiczne kulki do zbierania i grania. Kto zostanie mistrzem Marblix? Zbierz swoją drużynę. Wybierz odpowiednią strategię. Ruszaj do gry! Marblix. Nowa kolekcja do grania i zbierania. Teraz z dwudziestoma czterema różnymi motywami z filmu Piraci z Karaibów. Tylko od Simby. Nareszcie objętość, połysk i miękkość włosów zapewni Ci jeden lakier. Innowacja. Nowy Taft Complete na każdą pogodę. Pierwszy lakier, który daje miękkość kaszmiru, perłowy połysk i widocznie większą objętość włosów. Na każdą pogodę przez cały dzień. Nowy Taft Complete. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie. Nowość. Pianka Taft Complete z systemem dodatkowej termoochrony. Chroni włosy przed gorącym powietrzem suszarki. Fryzura jest idealna, włosy miłe w dotyku. Pianki Taft Complete firmy Schwarzkopf.
H B O Comedy. Nowy kanał telewizyjny w pakiecie H B O.
Lokata to taki klasyczny instrument bankowy, który gwarantuje regularne zyski. Ale w Polbanku zyski na lokacie dynamicznej rosną w szybszym tempie. Bo w ciągu roku oprocentowanie przyspiesza z miesiąca na miesiąc, aż do dziesięciu procent. A pieniądze można wypłacać, kiedy się chce, nie tracąc odsetek. Po prostu w Polbanku można zarobić więcej. Przyjdź do Polbanku lub zadzwoń.
Niezależnie od tego, jak bardzo chronisz swoje dziecko od zewnątrz, powinnaś chronić je również od wewnątrz. Z Actimelem jest to możliwe, więc jeśli kogoś bardzo kochasz, chroń go też od wewnątrz. Actimel pomaga naturalnie wzmacniać odporność.
Nowe Tamagotchi Connection potrzebują waszej opieki. Trzeba o nie dbać, kochać i karmić, aby rosły duże i zdrowe. Pamiętajcie, że możecie je także ze sobą łączyć, żeby się odwiedzały, bawiły, wręczały sobie prezenty, a nawet miały dzieci. A w internetowym miasteczku Tamatown czeka je wiele atrakcji i niespodzianek. Tamagotchi w Polsce dzięki firmie T M Toys.
Nadwrażliwość jest to silny ból u pacjentów, taki przenikliwy, ostry ból, który często jest spowodowany bodźcami termicznymi, na przykład zimne napoje. Sensodyne to pasta, która zmniejsza nadwrażliwość zębów, a tym samym zmniejsza ból. Chroni ząb przed czynnikami zewnętrznymi. Sensodyne należy stosować codziennie, ponieważ powinniśmy używać jej również profilaktycznie. Pacjent, używając pasty Sensodyne, może wreszcie zacząć spożywać spokojnie pokarmy takie jak lody, czy też gorąca herbata, czy kawa.
Kasztanki, tiki-taki i Malaga, wesołych czekoladek to gromada. Jak zawsze nam smakują,
Zaproś także swoich przyjaciół. Teraz więcej smaków w nowych, większych opakowaniach.
Słodki Wawel.
Zakręć się wokół promocji es em esowej Mokate. Wysyłaj kody z naklejek i wygrywaj. Codziennie pięćset, raz w tygodniu pięć tysięcy, a raz na miesiąc aż pięćdziesiąt tysięcy złotych. Mokate, bo wszystko kręci się wokół kawy. Fortuna też.
Zagrajmy.
To ty jesteś Sprite, a ja jestem Pragnienie.
Napisz i wygraj. Sprite. Pragnienie nie ma szans.
Nowa generacja filtrów do wody Brita z unikalną czterostopniową filtracją Maxtra. Woda w zasięgu twojej ręki. Jeszcze czystsza, jeszcze bardziej miękka, jeszcze bardziej przejrzysta. Brita. Twoje źródło czystej wody.
Myślisz, marzysz, fantazjujesz, rysujesz, to czujesz. Nowy dżem Sorella. Świeży pomysł na owoce. Sorella. Czujesz, że żyjesz.